Siemano wariaty, zapraszam was na piątą część kariery Cagliari Calcio. E, oczywiście szybkie przejrzenie składu, jak to wygląda. E, z takich krótkich informacji ważnych, mniej ważnych, to do końca tego tygodnia będzie FIFA dwadzieścia trzy, ponieważ chciałbym dokończyć tą karierę, którą zacząłem dwa miesiące temu. E, i wrzucić po prostu te wszystkie filmiki. Znaczy wszystkie nagrywam po prostu, bo nie mam F C dwadzieścia cztery w skrócie i jakby mi się nie opłaca jeszcze kupować, a potem tam w przyszłym tygodniu wystartujemy już z F C dwadzieścia cztery. E, I jeszcze z takich informacyjnych, co by się działo, z content będzie taki, że właśnie jeden sezon, jeden odcinek i sześć dni w tygodniu o szesnastej, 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 szesnaście trzydzieści, wiecie o co chodzi, tak o godzinie szesnastej będą filmiki się pojawiać. Mi się wydaje, że spoko. piętnaście szesnaście minut, tak jak mi wychodzą one, czyli nie za długo. No i cóż więcej mogę rzec, no wydaje mi się, że to będzie spoko opcja i też w, w innych tematykach, w innych tematykach, w nowej odsłonie, inne, inne drużyny, inne kariery, to powinno ciekawie wyglądać. I ogólnie po sześć sezonów dwanaście będę nagrywał, zależy jakie wyniki będą, jak dana kariera przypasuje wam po prostu do gustu, tak? E, przejrzyjmy zadania, bo ostatnio się na tym prawie przejechałem. Zobaczmy jakie są, no trzech pomocników do szkółki, ok, o potencjale wyższym. E, na pewno Ameryki Północnej będę kupował, bo jakby z Meksyku nie widzę potrzeby sprowadzania graczy, no sukces międzynarodowy raczej żadny, bo tam nigdzie nie gramy. Krajowy, kwalifikacja do rozgrywek europejskich i Coppa Italia jedna ósma. Zwiększ wartość klubu o siedemdziesiąt pięć procent. No czyli prawie mamy. Dobra. Dobra, dobra. No a tak tą drużynę żeśmy przejrzeli, przejrzeli, że ja w sumie nie wiem co chcę. Znaczy powiem tak, na pewno na ten sezon mam aspiracje już właśnie europejskie, może nawet top cztery, albo chociaż Coppa Italia wygrać, bo w piąty sezon kadra wygląda już no solidnie, solidnie, a od jakichś tam sukcesów się oddalamy zamiast iść do przodu, więc na pewno bym chciał wzmocnić. I bazując, że w tym sezonie nie mamy żadnych europejskich pucharów, a nic, bo zajęliśmy dziewiąte miejsce w poprzednim odcinku.
To wydaje mi się, że kadrę zwężymy, nie? I tak już na pierwszy rzut oka widzę trzech kandydatów do wyautowania z drużyny, ale to widzimy się zaraz, listę transferową pokażę, listę sprzedaży, także do zobaczenia. No i tak, tak się prezentują następujące pozycje, które planuję wzmocnić. No w sumie nic się nie zmieniło co do obrony, no bo tego Buongiorno kupiliśmy w poprzednim sezonie. A za chwilę się dowiecie, kogo chcemy się pozbyć i jak to będzie wyglądać, więc y, Isak Hien y, z Burundi, piłkarz, tak jest, y, oraz właśnie Federico Gatti, to są kandydaci na środek obrony. Y, środkowa pomoc Brais Mendes, y, Lovro Majer, Ivan Ilić. I już po tym, że są lewonożnymi środkowymi pomocnikami, możecie się domyśleć, kogo sprzedaję. Mm. No i to Rugani, no tak jak chodzi o środek obrony, tak, no bo poprzedni sezon spędził więcej w szpitalu niż w kadrze i w meczach, więc niestety z panem musimy się pożegnać. No Bastoni, wiek ma, chciałbym wzmocnić, a z dwójki Bastoni, a Nandez, no to jednak yy, większy sentyment mam do Nandeza, no bo jednak gra w Cagliari tam już od pradziejów, powiedzmy, bazując, który mamy rok i tak dalej. Nunizolea, no jeszcze chłopak może znajdzie jakiś klub, gdzie sobie pogra, bo tutaj na pewno się nie złapie do kadry nawet. E, oraz właśnie Luciano Mancini, no, no nie potrzebuję go, tak? E, co jeszcze? Wysłałem już ten y, skauta rozgrywający, więc chyba mi będzie tych pomocników szukać i tak dalej, więc spoko, przynajmniej zrobię to zadanie, bo z Ameryki Północnej nie chcę żadnych Meksyków ani innych rzeczy się bawić, bo to trochę odbije od mojej koncepcji karier. Co jeszcze? Aha, no i smutna wiadomość, bardzo smutna wiadomość jest taka, że... Mm, że, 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 że... Że, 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 że Dalbert kończy karierę, czyli zagrał sezon, udało mi się ściągnąć go dosłownie na ten aż jeden sezon, czyli taki nostalgiczny z FIFA dwadzieścia dwa, coś tam sobie pograł, chyba nawet asystę miał, no i zakończy karierę w naszej kadrze, no wydaje mi się, że spoko. Widzimy się już po transferach. No widzę, że Torino bardzo ciekawy transfer próbuje <laughs> pomiędzy nami zrobić, bo w poprzednim sezonie oddali nam Buongiorno. Stwierdzili, że chyba środkowego obrońcy im branku, brakuje i nie znaleźli następcy i chcą z powrotem, zamiast, zamian nam dadzą Gonzalo Villara. No środek pomocy szukamy, ale yy, szukamy ciut lepszego grajka, nie? Ale no ciekawa anegdotka według mnie. No i wariaty moje drogie.
Tak szybko kupiliśmy Bakera i Merino. W sumie za darmo ich sprowadziliśmy. No tak musieli odejść, no tak jak widzicie, inne kwoty są niskie czy coś, a jednak jakiś realizm chce zachować i tak jak na przykład Enzola został u nas, tak bezwiekowy i jakieś oferty z Walencji, coś uważam, że to nie jest poziom na takiego piłkarza i dlatego na przykład nie sprzedaję tego typu piłkarzy, no ale jak dziewiętnastoletni bramkarz perspektywiczny ma dziewiętnaście, no ma dziewiętnastoletni bramkarz ma dziewiętnaście lat, dokładnie tak, ma osiemdziesiąt trzy overalla, no i zgłasza się Inter, tak? No to nie można było odrzucić i sto baniek, sto baniek na stole. Jesteśmy milionerami, ja lecę do ciepłych krajów i w sumie jestem na wyspie w Cagliari, <laughs> ale jeszcze większa. No i trzeba było sprzedać, więc za chwilę wam pokażę listę, jak się zmieniła na ten moment. Baker opuścił też nasz klub, tak jak właśnie wspominałem, do Leeds United. Bastoni, Rugani, F C Porto, ciekawy kierunek, tak chwilę przed emeryturą. I Bruno, Lea, no i to wszystko tak naprawdę. No i teraz jak chodzi o środek obrony, to poszukujemy sobie pomiędzy tymi z Marsylii, Giorgi Mamardashvili z Gruzji. Uważam, że też fajny to może być ruch transferowy z mojej strony na bramkę. Provedel z Nicei, w sumie z Lazio, więc doświadczenie, no i Włoch. I Carnesecchi, nie? To będzie pomiędzy tą trójką się działo. Ehm, I tak, i tak, i tak to właśnie będzie się prezentować, tak? Jeszcze na C L S, ale to najpierw, najpierw skupmy się na tych panach, tak? I potem zobaczymy jeszcze, co z C L S-em będzie, także za chwilę się znowu widzimy. Naszym nowym bramkarzem zostaje Gruzin za czterdzieści pięć milionów z Olympique Marsylia. Transfer, no na, no super, bardzo mnie to cieszy. Taka jeszcze anegdotka, normalnie teraz Cagliari to jak szejki z Arabii, nie? <laughs> sto baniek za Merino i można bawić się śmiało. No, dziwne, żeby Skufeta nie wygryzł z pierwszej jedenastki. E, także to jest nasz pierwszy ruch transferowy na ten moment. Drugim naszym transferem to jest serbski środkowy właśnie pomocnik Ivan Ilicic. Już z Evertonu do nas dołączył za no, grube miliony, nie da się ukryć. pięćdziesiąt pięć milionów. E, no świetny do pierwszej jedenastki, no na pewno będzie sobie grał, nie da się tego ukryć. No i trzecim transferem no to jest środkowy obrońca szwedzki Isak Hien. Silny, dobrze zbudowany, no taki filar obrony mi się wydaje, tak, że zabezpieczał tyły, po prostu czołg nie do przejścia.
A tak prezentują się następujący kandydaci na cofnięte lewe skrzydło. Di Marco, być może damy pstryczek nos Interowi Mediolan za wykupienie naszego bramkarza za sto milionów. Caio Henrique z Brazylii w Brighton oraz Borna Sosa, czyli też fajny będzie to transfer, bo jak widać z Stuttgartu przeniósł się do Bergama Calcio, czyli Atalanty. Za chwilę zobaczymy, jaką decyzję podejmę. No jednak pstryczek w nos poleciał do Interu Mediolan, Federico Di Marco, no nie mogłem podjąć innej decyzji, za trzydzieści pięć milionów dołącza do nas, będzie to na pewno solidny lewy cofnięty skrzydłowy. Overall wyśmienity, no idealnie do pierwszej jedenastki będzie pasował, no cóż więcej mogę rzec. Do Girony za sześć milionów jeszcze Christos Kourfalidis odszedł, ponieważ stwierdziłem, że będziemy mieć za szeroką kadrę i musieliśmy go jeszcze pożegnać. Oraz za odstępne również odszedł Adam Albert. Nieudolne negocjacje. Najlepsza możliwa oferta minus jeden. To, to, to nie moja wina, że za klauzulę odstępnego odszedł, tak? I żeby Orbeta zastąpić, ściągnęliśmy sobie Sergiego Gonzaleza mm, jako wolnego zawodnika, hiszpański obrońca, dwadzieścia dziewięć lat, siedemdziesiąt trzy overalla. Wydaje mi się, że to będzie dobry kandydat do siedzenia na ławce i przy sporadycznych występach bądź mniej ważnych typu pucharowych. Ogólnie przewinąłem już do stycznia, ponieważ jak zobaczyłem te dwa pierwsze mecze ligowe, tą sinusoidę na samym wstępie, że z Hellasem Veroną przegrywałem trzy do jednego tylko po to, żeby za chwilę roznieść na drobny mak Inter. Chyba Merino nam zrobił przysługę, nie dość, że sto baniek na nim zarobiliśmy, to jeszcze pięć zero wygraliśmy. Eee, taką właśnie sinusoidę, to stwierdziłem, że dopiero zacznie się w styczniu. Ale zerknijmy sobie na mecze, jak to wyglądało. Tutaj dwie wygrane, dwie, dwa remisy. Trzy wygrane remis. Porażka z Fiorentiną, Spezia rozniesiona, remis z Sampdorią, z Lecce wygrana. I tutaj trzy remisy pod rząd i wygrana z Juventusem, czyli z najsilniejszym. Chociaż nie, bo to chyba Napoli jest, nie? Ten, to logo, tak, to było Napoli, z tego co kojarzę. Zarząd zadowolony z nas. Zobaczymy, czy ja też będę zadowolony z wyników. No proszę, czwarte miejsce do połowy sezonu zajmujemy. Aha, i Napoli wygrywa. I no mamy bardzo dobry bilans. A bo my dużo remisowaliśmy, no. No tak, tylko że jak my od dwóch sezonów, z tego co się orientuję, gramy taktyką Mourinho, to nawet Mourinho wyprzedzamy. dziewięć zwycięstw, siedem remisów, dwie porażki, Inter dziewięć, no ten Merino to chyba tam się nie sprawdza do końca jak powinien.
Lazio na czternastej pozycji dopiero. Empoli w strefie Torino, no mi się wydaje, że Torino by bez problemu <laughs> się utrzymało, jakby sprowadzili z powrotem Buongiorno, ale niestety im się nie udało. Mm-hmm, mm-hmm. Dalbert, no tak, no kończy karierę, to nie ma co się dziwić. Kadra wygląda następująco. Batshuayi też już downgraduje w dół. No nie, no kadra wygląda wyśmienicie. Ilicic, Nzola, Costa, Gruzin też fantastycznie. No i ławka rezerwowych jest jaka jest, ale jestem z niej zadowolony, rzecz jasna. E, to zobaczmy jeszcze wyniki, jak chodzi o mecze, bramki i tak dalej. Kto przeważa, kto przeważa. Najwięcej występów. O kurde, no dużo mamy najwięcej. Kto nie opuścił ani meczu, odkąd dołączył, na pewno Giorgi, Hien, Buongiorno, Nandes, Ilicic, Costa i Cutrone, Izola. Bramki, to już mi się to podoba. Nzola piętnaście goli, jedna asysta. siedem siedem, piękne to są wyniki Ilicic. No Di Marco, no to to normalnie Joker, jak chodzi o te transfer. Nie spodziewałem się, że cofniętego lewego skrzydłowego kupimy, ale sprawuje się wyśmienicie, tak? No nie, naprawdę piękne wyniki. Teraz jedziemy dalej, żadnych transferów nie przeprowadzamy, zarząd zadowolony, zobaczymy, co się wydarzy w styczniu, yy, w styczniu, no tak. Ciekawe, którego roku w styczniu, na koniec sezonu. I jesteśmy już na końcówce piątego sezonu. Za chwilę wam pokażę wszystko, jak się to działo. Jak widzicie, styczeń był bardzo ciekawy, ponieważ z Romą rozegraliśmy trzy mecze, z czego dwa wygraliśmy. W pucharze przeszliśmy dalej. Luty, Inter Merino jak zawsze spisał się zapewne na medal, jeżeli występował, bo dzięki niemu wygraliśmy dwa zero. Marzec z Atalanta Bergamo wygraliśmy trzy do jednego. W dwumeczu znowu trzy do jednego i za chwilę zobaczymy, jakie mamy miejsce w tabeli i czy w finale udało nam się wygrać yy, Puchar Coppa Italian. Trzecie miejsce w tabeli Cagliari zajmuje. Sentymentalnie sześć dziewięć, bo w sezonie sześć dziewięć na siedemdziesiąt zdobyliśmy mistrzostwo, a teraz chociaż zajmujemy trzecie miejsce, czyli kończymy stawkę na podium. Juventus z mistrzostwem. Wyprzedziliśmy takie potęgi jak Milan, Roma, Atalanta, Inter, Fiorentina. Z ligi spadają Spezia, Lecce i Torino, które cały czas było na ostatnim miejscu, z tego co pamiętam. Lazio bardzo nisko, bo dwunasta pozycja i Coppa Italia, proszę, proszę, wygrana z Napoli trzy do jednego. Tutaj macie pozostałe mecze, jak wyglądało. Zobaczmy jeszcze skład.
Zobaczmy jeszcze skład, jak wygląda na koniec sezonu. Prezentuje się następująco. Wiele gwiazd żeśmy zrobili, wiele też jakby u nas powoli jest u schyłku kariery piłkarzy. Jak widzicie, też dużo stosunkowo zostawiłem od początku tych, co występowali w Cagliari. Więc ja też bardzo staram się jakby nie sprzedawać właśnie wszystkich naraz, tylko zostawiać ich, rozwijać, bądź właśnie dopiero jak tam już jesteśmy w którymś sezonie zmieniać tak bardziej obszernie kadrę. Najwięcej występów zaliczył oczywiście kapitan Nandez, Ilicic, Enzola. E, bramki, ojej, nie to. Bramek najwięcej Enzola, Cutrone, Costa, jak pięknie nastrzelał w drugiej połowie sezonu, Ilicic, Nandez. A w asystach króluje Ilicic, Costa, Di Marco, no świetny transfer z Interu Mediolan, Nandez, Cutrone. E, no i jeżeli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać komentarz hashtag Dalbert z serduszkiem, przypnę wtedy ja serduszko, ponieważ kończy karierę niestety chłopak. I tak on kończy karierę, tak my kończymy ten sezon. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, żeby kanał się rozwijał. Powoli kończymy przygody w FIFA dwadzieścia trzy i za niedługo widzimy się w E A F C dwadzieścia cztery. Trzymajcie się, wariaty, na razie, cześć.